Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Dokąd tak biegniecie? Dokąd tak biegniecie? Wyzioniecie ducha, jak siebie ducha nie znacie, prawdy nie znacie. Czyżbyście przed prawdą uciekali? Czyżbyście przed ostatecznym rozliczeniem uciekali i karą za wasze czyny? Nie uda wam się uciec. Negatywna wasza mowa do was się wraca, mocno was uderza. Wulgarne słowa wam ciemne kanały otwierają, najciemniejsze energie wam ściągają. Dlatego brak wam pracy, która by was uszlachetniała i przynosiła wam ziemskie owoce. Owoce, pieniądze jako zapłata za waszą pracę. Teraz będzie was dociskała energia coraz mocniej. Ze światła płynąca coraz mocniejsze nurty. Duchy ludzkie będą odchodzić w tysiącach jednocześnie, do czasu, aż zrozumiecie i prawdę przyjmiecie. I to poczujecie, z jakiego powodu jesteście karceni. Niewola to zły czas dla ducha, dlatego musicie świadomie wybrać drogę prawdy. Już czas na was, abyście się rozwijali, rozwijali duchowo, przyjmowali i przekazywali promieniowania ze światła. Szykujcie się już na prowadzenie duchowe. Niosą głowy w koszu tych, co głowy spadły. To kolejne rozliczone duchy. Stąd nie ma innej już drogi dla ciemnych, jak przez lej rozkładu. Wy myślicie, że ktoś inny zadba o was i was uratują. To bardzo błędne myślenie. Oni też odejdą oczyszczeni przez lej rozkładu. Czy świni przydadzą się perły na szyi? Ciemni nie skorzystają z duchowej wiedzy. Oni chcą zabawy, rozpustnego życia na ziemi i pieniędzy. Dużo pieniędzy. To ich najbardziej zadowala. To nie hańba i wstyd, i wstyd być duchowym. To dla was, duchy, największe dobrodziejstwo, czystość i duchowość. Zrozumiecie, jak w wydarzeniach stracicie tą całą materię. Wtedy duchowy będzie widoczny dla wszystkich i bezcenny. Oddacie wszystko, by się nauczyć odczuwać i iść drogą prawdy. Przestaniecie natychmiast kłamać, a prawda stanie się dla was wzorem.
Wszystko dziś stoi na głowie. Musi się wszystko odwrócić i stanąć twardo na nogach. Kościelni muszą ustąpić na rzecz Pana, w pokorze przyznać się do wszystkich kłamstw i porażek na ziemi. Przestać zniewalać poprzez strach ludzi ziemskich tylko dla ziemskich korzyści.